Dzień dobry Państwu. Witamy w kolejnym łapaniu duchów. Duch się nazywa Robert Miller. Pan, proszę panią, proszę tu nie kucać przede mną, dziękuję.
Mil.
E, mówi do wszystkich, którzy są alone. No, też wiemy, kogo wysłać. Do zrobienia mamy termometr, e, motion sensor, którego pewnie nie mamy. Czy masz, Lisku?
Mamy, mamy, wziąłem.
A, no to bombowo.
Nawet dwa.
I cru- crucifix, także no.
O, krzyż for me.
Kumor, bierz ten, tą latarkę niżej, tą czerwoną. Ona jest mocniejsza, nie? Jak coś.
To tutaj, tutaj, o. Nie, tutaj na dole. I weź może aparat. My będziemy tem termometrem robić. Tutaj aparat, ten ostatni po lewej. I masz tylko trzy miejsca w ekwipunku, jakby co.
Yy, tak, tak. A krótkofalówka?
Raz, dwa, trzy, raz, dwa.
Scena
Dobra. Yy, zabrałem klucz jak coś. Już możecie śmiało wchodzić.
Panie przodem.
No, dziękuję, dziękuję.
Ladies, gentlemen.
Też szukaj kości, nie? Jak jest gdzieś na ziemi.
No, kości od razu można szukać, to prawda.
Zamknę drzwi, żeby było...
Zamknę drzwi, żeby było trudniej uciec.
Nie, wejściowych nigdy nie zamykaj.
Nie.
No, wejściowe zamykanie to się proszenie o, wiesz, o wpierdol, nie?
Plus jeden.
A co szukamy? Kości?
Tak, kości i termometr wyciągnij i sprawdzaj, gdzie jest temperatura taka, wiesz, niska. W sensie jakieś dziesięć stopni.
On nie brał termometra.
Aha, okej.
Ja nie mam termometru.
No tu tylko dół jest, nie?
Jak na razie czysto wszędzie.
W sensie to jest jednopiętrowy budynek.
Tak, tak, tak.
Okej.
Piwnica też czysta.
Okej. Ja tu tripod przyniosłem do tego jak coś. Ale spalajcie światła, bo czemu tego nie robicie?
Ja mam kość.
Gdzie masz?
Garaż.
Zrób zdjęcie, zrób zdjęcie i ją podnieś. W takiej kolejności.
Ale najpierw zdjęcie. No i wtedy ją podnieś i... I mamy wkurwionego ducha. Dobrze. <laughs> Zaczynamy?
Show yourself.
To on będzie mnie gonił teraz.
Dobra.
Nie, ciebie nie. Ogólnie w sensie podnosi się aktywność, jak podnosisz kość. Ale tutaj jest czysto. Nie wiem.
Dobra, za mną tu...
Może kuchnia? No w kuchni dwadzieścia stopni jest. A ta piwnica na pewno jest czysta?
No tak, siedemnaście, osiemnaście stopni.
A może pokój dziecięcy, co?
Nie, też nie, cholipko.
No to kurna, jak nie? Musi coś być, no.
Ten dom jest najtrudniejszy ze wszystkich.
No bo on jest jakiś taki, jest mały i ja nie wiem, jakby się temperatura gubiła, nie?
A sprawdziłem.
No. Can you show us a sign?
To to za każdym razem. Give us a sign.
On będzie też mówił?
I, znaczy nie, nie wszystkie, ale czasami mówią.
Nie, nie.
Give us a sign.
A to na Spirit Boxie dopiero.
No ja mam wszędzie dwadzieścia stopni, to jest dziwne. Give us a sign. Robert. Give us a sign. Mnie zastanawia, czemu na komputerach tutaj zawsze jest nazwisko Thomas Wilson.
E, w salonie się światła migały, ale nie... Może, nie wiem.
Nie wiem, idę do piwnicy jeszcze raz, może coś przeoczyliśmy. Albo termometry się popsuły, no nie wiem, ty. No to jest poziom amatur, więc powinno być łatwo, a nie kurna. Give us a sign. Robert. To był Robert Wilson, nie? O!
Ko ja wywaliłem przed hol.
O, korki wywaliło, dobra. A gdzie jest ten? Skrzynka tu, nie? Dobra. Give us a sign. Give me a sign.
Shut your mouth.
Robert Wilson. Masz, ma ktoś latarkę U V może?
Robert Wilson. Nie.
Ja nie brałem.
Ja pójdę po U V-kę. No to nie wiem, zepsuł się ten duch czy co?
Nie wiem, ale od razu popatrzę go z orby.
No dobra.
Weźcie mnie to
Aktywność była na dwa póki co, więc szału nie ma. Ogólnie to trzydzieści sekund zostało, nie? Na ten.
Ja pierdolę.
What, what the fuck, what the fuck, what?
Gdzie?
Nie wiem, tutaj przed holu. Tam gdzie jest dziecięcy jeden ten.
On do ryja tutaj w dziecięcym pokoju sapał się do mnie.
Dobra, E M F-a biorę ze sobą. Światło zgasło w tej chacie?
Nie, nie zapaliliśmy.
No to zapalajcie, by wiecie. Dobra, idę z E M F-em, zobaczymy.
On do mnie sapał się w dziecięcym tu na lewo.
Nie wiem, tu wygląda na czysto, no. O, czekaj.
Misiek tu leży, palenie.
Jakieś dwa było. W szafie, ty! W szafie mi pokazuje dwa.
Może, możliwe, że tutaj przed holu jest.
Chyba że to jest przed... No nie, czekaj, bo jak daję w dół, to nie. Ale jak pokazuje na szafę, to tak. No teraz zniknęło. Co ty za zdjęcia robisz?
Nie rób na darmo zdjęcie, masz tylko pięć.
Pamiątkowe.
A, okej. O, jest pięć, E M F pięć, E M F pięć.
Zaznaczcie od razu w książce M F pięć. Kumor, na J tam wiesz, nie? Ale słyszycie mnie?
Tak, słyszymy.
No dobra, bo tak nic nie gadacie, dlatego...
Że w tym pierwszym?
Też taki protip, e, jeśli myga ci ten, latarka, to oznacza, że huntuje, to schowaj i zamknij drzwi.
To wtedy spierdalaj, no.
Popatrz tego sorby.
No idę właśnie, idę, idę. A rozłożyłeś tam już?
Tak.
A zgaście światło. Halo, zgaście światło.
Jakieś drzwi cały czas porusza. Które światło? Te?
No, bo tam za jasno jest. I te latarki weźcie, pogaście na chwilę. Albo przejdźcie się gdzieś indziej, bo...
Sam sobie zgaś latarkę.
I tutaj ja bym jeszcze tripoda ustawił tak, żeby na tą szafę padał.
Ty kolejne trzeba.
Na activity do pięciu skoczyło i tyle. Idę z, z tym. Jakieś dziecko tam płacze, nie?
Piątka.
Dobra, piątka jest, krucyfuksy trzeba po ten, porzucać. Wezmę latarkę U V jeszcze.
Właśnie.
Ja mam jednego.
Kumorek, ty masz ten, yy, krucyfuksa, chodź tutaj.
Mam, mam
Trzeba go tam rzucić.
jeden.
Rzuć tutaj gdzieś na ziemię.
O!
What the fuck, what the fuck.
O! Rób zdjęcie! Rób fotę! O! No co, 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 co? No.
Się drzwi nie zamykają.
What the fuck, drzwi się nie zamyka, drzwi się nie otwiera.
No, zesrał się. To czekaj, trzeba tego krucyfuksa jednego przenieść.
Ej, bo zostało mi jeszcze jedno zdjęcie do zrobienia.
No to nie stąd tyle.
Dobra, y, sprawdzę, czy są jakieś te... Y, jakieś odciski.
No właśnie ja patrzę i nigdzie nie widzę.
Bo póki co to mamy tylko M F a, nie?
Tak.
Give us a sign.
Zabierzemy mi kamery.
Co tam?
No.
Tak, to podobnie.
Jak jesteście daleko ode mnie, to mówcie na B, bo żebym was też słyszał, nie?
Nie mówiliśmy do ciebie. <laughs>
Ale ogólnie w sensie mi chodzi, nie?
A tu jest zdjęcie chyba jego.
Spoko, spoko.
Nie wiem, co to zielona ta robi. Yy, to, to zielone urządzenie dziwne. Macie jakiś pomysł?
E, a pod J.
J? Daję.
Nie, to dajesz na ścianę i, i to jest, działa jak motion sensor, tylko że daje światło.
Okej.
Tylko, tylko to M piąty level ustawi?
Okej. To E M F pięć, no. Give us a sign, Robert.
Dobra, wyjdźcie na chwilę. Are you here? Where are you?
Chodź, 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 bo on musi być sam. Żeby mu odpowiedział.
Ale no.
Where are you?
Zesra się, nie zesra się?
Are you here?
Myślisz, że się zesra?
Rób smajla, zrobię wam foto.
E, Na pewno zaznaczyło z motion sensorem już zadanie.
Okej, okej, okej.
Spirit Box.
Adult powiedziało.
Słyszysz? Kumor, Spirit Boxa sobie na J zaznacz. I co, czego nam jeszcze brakuje? Fingersów?
Ghost Orbów, Fingerprintsów, Ghostwritingu, Freezing Temperature.
Duch orb, ja?
Nie, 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 nie. Eee... Ta, nie, tak, go, e, Spirit Box, Spirit Box, Spirit Box ma być Spirit Box. Zrobiłem. Jakoś mało tego sprzętu mamy, tak stwierdzam. E, krucyfiks i termometr. Ty, ale to musi być pokój, który ma dziesięć stopni. Skoro jest takie zadanie.
Czasami się baguje i nie ma.
No kurna, no.
No, najniżej jak weszło to szesnaście.
No czekaj, będę tu stał i patrzył, no. Chyba że jak on będzie huntował, to wtedy spadnie, no ale nie wiem.
Nie, jak huntuję, to chyba nie spada.
Właśnie nie wiem. Spierdalaj, kurwa, pizdo. Się kurwa wystraszyłem, aż mnie podniosło, nie?
Się stało.
No szepnęła mi do ucha, nie? Robert Wilson. Robert Wilson.
Robert Wilson.
E, on przechodzi koło tego sensora chyba, nie? Bo on się na zielono świeci cały czas. Nie.
Tak, tak, tak.
Zastanawiam się, czy coś mu tam rzucić, ale chyba...
Tak, mam mięso.
No. Robert Wilson! Robert Wilson!
O, no i tutaj przychodzi też.
O, ciemno się zrobiło.
Tutaj się porusza.
Robert Wilson. Bo ja pójdę po aparat, co? Na dworze jest trzynaście stopni, może to nam zaliczy.
Ja mam aparat.
Wziąłem jeszcze raz tą ufałkę, a zobaczę, ile mamy sanity w ogóle. Dobra, Lisek, ty masz pięćdziesiąt sześć jak coś, jest osiem, osiem, osiem. Szóstka. Kumor ma siedemdziesiąt jeden, a ja oczywiście mam dziewięćdziesiąt. Ja nie wiem, jak to jest możliwe, nie?
Jak?
Z tym moim sanity. Trzeba go wkurwić jakoś. Ty, a w ogóle tutaj ślady są na soli, nie? Przeszedł środkiem.
Wiem, wiem, ja widziałem wcześniej te.
Ale widzę, że ktoś idzie moim śladem i wyrzuca. To ty, Lisku? Rzeczy mu wyrzucasz?
No.
A, no okej. Trzeba go tam pozbawić całego majątku, nie? Uuuu.
Show us a sign.
Give me a sign, Robert. A ciekawe, czy...
Idę zobaczyć te te.
No.
Gosor. A to idź zobacz.
No też ja się zastanawiam, czy świeczki można podpalić...
Nie, nie, nie rób zdjęcia, nie rób zdjęcia.
Się zastanawiam, czy świeczki można zapalniczką podpalić.
Można, można.
On tu był, stał.
E, krucyfiksem chyba zaliczyło anulowanie.
Eee... Idźcie mi stąd, idźcie mi z tej kamery, idźcie z kamery. Bo wydawało mi się, że widziałem Ghost Orba, ale nie jestem pewien. A tam się światło dalej świeci, czy nie? Bo za jasno jest trochę.
Nigdzie. Nigdzie się światło nie świeci.
Ja go całego widziałem.
Eee, są ghost orby, no. Także Kumor, możesz ghost orby zaznaczyć śmiało.
To ja... No to lecimy stąd. Bo to jest G.
Co, co, co?
Czekaj, no krucyfiksa jeszcze mamy zrobić, nie? Nie. Zróbmy tego krucyfiksa. Ja wydałem sporo pieniędzy, to pójdę.
Nie, ja pójdę.
Ja.
Good luck, have fun, powód.
Czekaj, coś jeszcze tu można zrobić? Jak on... Robert Miller on się nazywa, nie Wilson, co ja pierdoliłem.
No to jaki duch? Cień, tak?
E, Jean, Jean, duch Jean. Jak będziemy w lobby, nie, Kumor, to zmień sobie język na angielski, błagam. Ty, tu był aparat wcześniej, gdzie on jest?
Okej, okej.
Ja mam.
Aha, no dobra.
Robert Miller.
No, zaczynał chyba się wkurwiał. Robert Miller!
Zobacz, czy zaznaczyło krucyfiksa.
Robert!
Nie, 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 dalej jest
Give us a sign!
Robert Miller. Robert Miller, show yourself. No tutaj chodzi.
Show your present!
Robert Miller.
Pokaż mi swoje prezenty, kurwa!
Pokaż dupę.
Pokaż dupę! Pokaż dupę!
Pokaż dupę. Pokaż dupę.
Kurwa, jak na tym.
Robert Miller, Robert Miller, Robert Miller, Robert Miller, Robert Miller, Miller, Robert Miller.
Jak u Abelarda Gizy. Show me your presence!
Robert Miller.
Show me your presence, Robert! Dobra, weź tego wywołuj, bo we dwójkę to chyba się nie uda.
Robert Miller. Robert Miller.
A macie zaznaczonego tego Gina wszyscy?
Tak.
Dobra.
Jest.
O, tu jedno zdjęcie zostało, to dobrze.
Robert Miller.
Ja mam w aparacie jeszcze pięć zdjęć.
Dobra, jedno wystarczy chyba.
Robert Miller. Robert Miller. Robert Miller.
Nie wchodź, nie wchodź, czekaj.
Robert Miller. Robert Miller. To nie zamykaj.
Tak, nie zamykałeś drzwi, nie, nieważne. Myślałem, że zamknęliście drzwi.
<laughs> Chciałem cię nastraszyć, cicho.
Fuck you.
Robert Miller. Robert Miller. Robert Miller. E, tam się lepiej nie chowaj.
Give us a sign.
Robert Miller, show your ass.
O!
Idź sobie zobaczyć Sanity.
Powiedział coś do mnie, wiesz? Znaczy, szepnął mi swoim takim brzydkim oddechem.
Robert Miller.
Show yourself, Robert.
Kumorek, idź zobacz ten e, Sanity, nie zamknąłem drzwi.
Show me your presence.
Robert Miller. Robert Miller. Miller, Robert Miller, show yourself.
Show me your presence, Robert. Robert Miller.
Anonimowy dwadzieścia
Robert Miller.
Ty jesteś synem Leszka Millera może?
jeden, ja sześćdziesiąt dwa.
No, dziewiętnaście stopni.
No jak byk, nie? Nie ma bata na mniej.
Robert Miller. Fuck you.
Robert Miller, weź zakupy, weź ten bilet.
Robert Miller.
Robert Miller, show yourself!
Robert Miller! Show yourself, Robert Miller.
E, Kolejny ten, kolejny obrazek ze ściany spadł.
To niech się spada, jak on. Dobra, wychodzimy.
Dobra, jebać go, bo widzę, że duch taki do dupy.
O, widzisz?
Gadać nie chce w ogóle.
Często jak się mówi, dobra, wychodzimy, to on...
To oni wtedy, nie? Dopiero. Idź zobacz, Kumor, ile jest activity. I nie zbieramy ciuchów, jak rozumiem, po sobie rzeczy, w sensie.
Nie, dopóki nie zginiemy, to nie tracimy rzeczy.
A, to jebać to. Dobra, wszyscy mają ducha zaznaczonego?
Tak. Próbujemy jeszcze, czy nie?
Nie no, jebać to chyba, bo bez sensu, kurwa. Stoimy, siedzimy, gadamy tam do tego nic nie ten. Do tego drania nic nie.
To, to jebać.
Czekajcie, bo jakiś przypadek COVID u mnie na uczelni był.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
Uuu, ile pieniędzy za fotosy.